An enemy has been slain. An ally has been slain. An enemy has been slain.
Tyle do powiedzenia mam. Nie chce mi się już grać. Nie, to jest chamstwo, bez kitu. Takich ludzi powinni wypierdalać, bo jak taka kurwa jebana w jednej grze tak kurwa się zachowała, to ta kurwa jebana zrobi dziesięć razy coś takiego samego. Cześć, koksu. Konto leveluje. Bo to nie jest przypadek, że takie kurwy się tak zachowują. To po prostu już jest w, kurwa w mózgu. Nie. Jakieś kurwa wstrząsy, urazy psychiczne od starego, starej, nie wiem, kurwa. Jakieś terapia wstrząsowe, chuj wie co to kurwa jest, naprawdę, bo to nie są normalni ludzie.